Witam wszystkich na moim kanale, z tej strony Basia. Dzisiaj chciałam Wam pokazać taki pomysł, może nieco mniej artystyczny i albumowy, bardziej praktyczny. Chciałam Wam pokazać przekładki do segregatorów, jakie wykonałam. Jest to dosyć prosta rzecz, nic może skomplikowanego, ale efekt jest dosyć fajny. Jako że ja uczę angielskiego, postanowiłam zrobić coś takiego, żeby dla moich uczniów przygotować segregatory na, na materiały, które notorycznie gubią. I takie segregatory dostaną ode mnie. Sam segregator no, jest formatu A cztery, jest on dosyć duży. Okładka jest przeźroczysta. On był zakupiony na Allegro. Taki cieniutki, nie wiem ile on tutaj ma. trzy centymetry. Tak, trzy centymetry. trzy centymetry ma ten brzeg. Celowo jest przeźroczysty, żeby było widać właśnie te przekładki. Na przodzie nakleiłam swoją wizytówkę. I teraz są tutaj trzy przekładki. Może sama zawartość z punktu widzenia scrapbookingu niekoniecznie jest tu istotna, można tu napisać cokolwiek. Ja tutaj akurat podzieliłam tak, jak dla mnie to było wygodne. Natomiast co tu jest ciekawe, no to same te przekładki, które można tu zrobić wszystko. Ja tutaj bardziej chciałam wykorzystać papiery, których nie wykorzystałam nigdzie wcześniej, a coś, co będzie się fajnie komponowało. Więc starałam się robić różne takie wzory, które też nie będą na tyle wypukłe, żeby nie przeszkadzały, prawda, jak coś będzie tutaj przechowywane. Więc tutaj są na przykład jeszcze kwiaty, tak dla ozdoby naklejone. Sama przekładka została wykonana z papieru, z czarnego papieru. Gramatura, zabijcie mnie, nie, nie pamiętam, gdzieś dwieście dwieście pięćdziesiąt. No takie standardowe, które do albumów zawsze używałam, tej grubości papier czarny. Tu dodatkowo zrobiłam sobie właśnie no taką zakładkę, która by tu wystawała, po prostu przykleiłam. No i resztę zadania polegało na obklejeniu tego jakoś ładnie, tak? Więc tu w niektórych miejscach takie ozdobne są z dziurkaczami porobione. Coś ciekawego, żeby się działo. Tu po prostu jest przyklejone pół na pół. Tu jest dodatek właśnie kartki do pisania.
No i ostatnia przekładka. Tutaj jeszcze przykleiłam tasiemkę taką, no tasiemkę, taką najzwyklejszą tasiemkę z, nie z atłasową, czy... Dobra, brakuje mi słów w tym momencie. Um, tutaj jeszcze dokleiłam sznureczek jutowy też, żeby coś było dla przełamania, coś ciekawego, żeby się działo. Um, obowiązkowo czasowniki nieregularne. No i w zasadzie każdy ten segregator jest zrobiony według tego samego schematu. Czyli jest taki sam segregator, są trzy przekładki, tylko że one są po prostu różnie zrobione. Tu jest bardziej taki męski, e, męskie kolory, bo to będzie dla chłopca. Mm, tak, tutaj też jest sznureczek jutowy. Tutaj bardzo prosto, po prostu przykleiłam papier ozdobny. Te papiery przeróżne gdzieś tam, które mi zostawały, takie bloczki. Te akurat były chyba kupione w Lidlu i w Empiku i to jeszcze któraś kolekcja taka męska była. Um, tak, kolekcja męska była taka jedna. Yy, więc tutaj takie kolory męskie bardziej. Yy, kolejny segregator wygląda w ten sposób. Oczywiście na każdej pierwszej stronie jest taki, taka strona tytułowa, jako że segregator jest przeźroczysty, więc tutaj wszystko fajnie widać. Celowo właśnie było to mm, przeźroczyste. Tutaj też tasiemka doklejona. Te akurat były z Empiku papiery. Jak zauważyliście, na każdej przekładce jest moje logo. Tutaj coś takiego też z tasiemką i z dziurkaczem. Aha, tutaj już wzięłam inny kolor papieru, bo ten kraftowy papier wzięłam. Że tak powiem, bawiłam się trochę tymi kolorami, co mi tam spasowało, to dawałam. No i tutaj coś takiego. Kolejny wygląda w ten sposób. Tu nic skomplikowanego się nie dzieje. Tu dodałam z zielonego papieru taką dokładkę, tak, z dziurkaczem. Tutaj po prostu przyklejone. Tutaj nawet targnęłam się na jakiś napis, żeby coś się działo.
Powiedzmy czasowo. Czasowo jest to czasochłonne, a mi też zależało na czasie, więc nie są to jakoś bardzo rozbudowane segregatory, w sensie przekładki. Tutaj też jest typowo męski. Something Else, tak, tak się nazywała ta kolekcja. I tu też miks różnych właśnie kolorów. Takie coś. W sumie jakby wybrać taką jedną jakąś fajną kolekcję, to można nawet dla siebie zrobić coś fajnego. Takie przekładki klimatyczne, żeby coś fajnego się działo. I ostatni, który tutaj mam, tak wygląda. Tak, tutaj na, na maszynce wycinałam jakieś kształty, właśnie jeszcze motyle, kwiaty. Tu jak widzicie taka bardziej dziewczęca kolorystyka. No i takie coś. W taki sposób to wygląda. Sam segregator jest otwierany w ten sposób. Można wyciągnąć, włożyć, można dołożyć. Ja bardzo lubię segregatory, bo wtedy można sobie poukładać tak, jak się chce. A w teczce czy gdzieś indziej to, to jednak robi się nam już bałagan. Ja jestem bardzo zorganizowana, więc tyle Wam dzisiaj chciałam pokazać. Taka inspiracja na początek roku szkolnego. Może kogoś zainspiruje. Tak, to moje wizytówki. Ja wolę jednak zostać trochę incognito, ale karteczki nie chcą zostać incognito. Więc tyle dzisiaj Wam chciałam pokazać. I zapraszam na moje kolejne filmiki. Pa, pa!